Witam, Piotruś.
Cześć Daniel, fajnie, że wpadłeś. Mi tu troszeczkę pomóc, bo jednak yy, ćwiczę dość intensywnie teraz, więc przy, przyda mi się Twoja pomoc.
Jasne, że tak.
Jestem tutaj właścicielem sklepu z odżywkami, który jest moją pasją. Buduję sobie po prostu tutaj przede wszystkim relacje y, z klientami. Fascynuje mnie to poznawanie nowych ludzi, realizacja siebie, tak naprawdę rozwój cały czas. Trenuję już ponad siedemnaście lat, więc y, mam, mam dosyć duże doświadczenie. Od małego byłem związany ze sportem, więc cały czas y, obracam się wokół swojej pasji.
Świetne zaplecze, co? Świetne zaplecze chyba, co? Do, do prowadzenia sklepu i pomagania innym ludziom, nie?
Dokładnie, więc y, nie, nie jestem tutaj tak jakby za karę, nie traktuję to jako pracy, więc zawsze tu przychodzę z uśmiechem, z radością yy, i, i chcę tutaj być.
No jasne, nie idziesz do roboty, tylko do pracy, nie?
Tak jest. Nawet nie do pracy, tylko po prostu traktuję to jako pasję i każdego dnia, kiedy się budzę, wiem, że tu przyjdę, więc to mnie po prostu napędza, czuję tą pozytywną energię, którą też staram się przekazywać innym ludziom.
Super, jasne. No jasne, no tak się poznaliśmy i dodatkowo, kurczę, chyba tutaj, no nie wiem, jesteś z klientami na, na, jak, kurczę, jak rodzina, nie? Jak ty, na ty.
Dokładnie. Sam, sam też widziałeś, bo, bo nieraz tutaj jak przychodziłeś, widziałeś, że się tutaj witam z klientami, znam ich po imieniu, więc wszystko, wszystko to tak naprawdę fajnie działa.
Jasne, że tak.
Yy, I co?
Współpracujesz z wieloma siłowniami chyba tutaj, czy to jakieś tam karate klubami, czy kickboxing klubem, czy jakimiś tam siłowniami, nie?
To znaczy mój sklep jest po prostu lokalny, ja też jestem takim lokalnym człowiekiem, więc wszyscy się tu znamy, wszyscy się tutaj wspieramy. Yy, chodzę też tutaj obok, zaraz jest szkoła walk, więc yy, znam tam wszystkich trenerów, też klientów, oni przychodzą do mnie, ja przychodzę do nich, nawzajem się po prostu wspieramy, jest, jest taka fajna, wspieramy się lokalnie, jest taka, jest taka fajna atmosfera, chociaż lokalnie bardzo często się też zdarzają klienci z różnych stron Anglii, więc yy, przyjeżdżają klienci z Dover i przyjeżdżają klienci również z Londynu, nawet ci, którzy się przeprowadzili stąd do Londynu, wrac-, wracają do mnie, mimo tego, że mijają inne sklepy po drodze, więc to bardzo cieszy i bardzo buduje, że jednak wybrali po prostu mnie, chociaż gdzie indziej mieli na przykład bliżej, to i tak tutaj przyjeżdżają, więc jest to, jest to bardzo, bardzo, bardzo ciekawe i, i też mnie motywuje, żeby po prostu podnosić swoje kwalifikacje i dawać tą pozytywną energię ludziom cały czas.
Jasne. Wspieramy lokalnie, nie? Wciąż wracają do ciebie, nie? Jasne, że tak. Jasne, że tak. Super. Dzisiaj z Piotrusiem zrobimy stricte badanie i terapię chiropraktyczną, czyli e, układ mięśniowo-powięziowy i kostno-stawowy. Dobra.
Dobra. Długość kończyn. Badanie ruchomości stawów krzyżowo-biodrowych. Dobra. Piotrek, jakaś różnica pomiędzy prawym a lewym?
Nie, wydaje mi się, że jest tak samo.
Dobra. No ja czuję troszeczkę tutaj ograniczenie ruchomości po prawej stronie.
Okej.
Dobra. Zbadamy sobie ruchomość kręgosłupa szyjnego.
Mhm.
Dobra. Oczywiście popracujemy sobie też na dekompresji kręgosłupa w osi długiej. Jak to czułeś, Piotruś? Ok?
Jest okej.
Dobra. Bardzo bym Cię, Piotrek, prosił, żebyś podniósł lewą nogę do góry.
Mhm.
Opuść. Prawa. Jakiś dyskomfort poza czwórkami?
Nie, czwórki bolą.
Bo po, po treningu, tak?
<laughs> Po treningu, tak jest.
Dobra, super. Piotrek, bardzo bym Cię prosił, żebyś położył się na brzuchu teraz.
Mhm.
Czapeczkę sobie możesz tam odwrócić.
Pyk.
Dobra. Głowa do dziury, ręce wzdłuż ciała. Dobra. I co? Badamy sobie długość kończyn. Dobra. To już mi pokazuje, że prawdopodobnie któryś ze stawów krzyżowo-biodrowych jest zablokowany, ponieważ lewa noga, bym powiedział, że osiem milimetrów do centymetra jest dłuższa. Oczywiście jest to zaburzenie mięśniowo-powięziowe, które dzisiaj postaramy się zniwelować, tak, poprzez manipulację i nastawianie Piotrka. Jakiś dyskomfort, Piotruś, przy tym?
Tylko czwórki.
Dobra, tylko przód, tak, dobra. Badamy sobie oczywiście e, stawy krzyżowo-biodrowe poprzez ucisk. Jakiś dyskomfort, Piotrek?
Jest okej.
Lewy?
Też jest okej.
Okej, super. Ja sobie przycisnę, Piotrek, kość krzyżową i podnieś lewą nogę całą do góry, wyprostowaną. Świetnie. Opuść. Prawa noga. Okej, dobra, super. Dobra. Zbadamy sobie ruchomość kręgów, tutaj lędźwiowych, kręgosłup piersiowy. Badamy irytację dysków i szukamy jakiegoś tam dyskomfortu. Tutaj Piotrek już od długiego czasu ćwiczy. Piotruś, może powiesz mi, jakie są tutaj twoje, że tak powiem, założenia, cele i plany, jeżeli chodzi o, o sklep, o pracę z klientami, o treningi.
Dobrze, oczywiście. Także ćwiczę już praktycznie osiemnaście lat.
No to kawałek czasu.
W ciągu tego czasu miałem najdłuższą przerwę, może trzy tygodnie, spowodowaną jakąś tam kontuzją. Ale ogólnie od dwa tysiące siedemnastego roku większych kontuzji nie miałem.
No to fajnie. No a to też tutaj dość dobrze się suplementujesz, prawda?
Tak, oczywiście.
Dbasz o zdrowie cały czas.
Mhm.
Dobra. Jaka jest, Piotruś, twoja tutaj misja? Mówimy tutaj oczywiście o, o sklepie, że tak powiem, przyjmowaniu klientów.
Mhm.
Więc y, przede wszystkim y, buduję tutaj relacje w sklepie z ludźmi. Nie sprzedaję samych produktów, tylko y, daję ludziom taką fajną atmosferę, że mogą się poczuć tutaj, jakby przychodzili do znajomego. Daję im tutaj oczywiście rady na temat każdego tutaj produktu. I sta- staram się im pomóc, żeby się po prostu dobrze czuli, komfortowo, żeby osiągali, osiągali tutaj swoje cele. Nikogo nie traktuję przedmiotowo, tylko każdego się staram potraktować po prostu indywidualnie, yy, pozytywnie, obdarować go dobrym słowem, uśmiechem i żeby to fajnie po prostu działało. Więc yy, to, to jest moja pasja, praca z ludźmi, ciągły rozwój.
Jasne.
Yy, ja długo jestem w sklepie.
Jak długo tu jesteś, Piotrek, już? Znaczy mówimy o sklepie.
W sklepie. W sklepie jestem już pięć lat tutaj.
No to kawałek czasu, to chyba każdy już cię zna, co?
Tak, tak, myślę, że już, że już dobrze jest to wszystko rozpromowane.
Dobra.
Ludzie, ludzie tutaj mnie znają, znam też swoich klientów, często, często po imieniu.
Jasne. No jest ich troszeczkę, co?
Yy, I tak, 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 jest troszeczkę.
Piotrek, spójrz proszę w lewo.
Okej.
Dobra. Oczywiście badamy zależność e, kręgosłupa szyjnego do całego ciała.
Mhm.
E, głowa do dziury.
Dobra.
I teraz głowa w prawo.
Okej.
Okej, dobra, oczywiście. Wiemy oczywiście, że jest kilka napięć, zablokowań w kręgosłupie szyjnym.
Mhm. No właśnie czuję w szyi troszeczkę.
Co, to, co, tak jest, co prawdopodobnie spowoduje rozluźnienie taśm i wyrównanie oczywiście balansu, prawda? Dobra, Piotruś. Zaczniemy oczywiście od dołu, od stopy zawsze zaczynam. Później zrobimy sobie stawy krzyżowo-biodrowe.
O.
Piotruś, wiem, że dość, dość intensywnie ćwiczysz. Mógłbyś coś powiedzieć o tym, jak to wygląda wszystko?
Teraz wygląda to tak, że ćwiczę sześć razy w tygodniu. Cztery razy są to treningi siłowe, typowo na siłowni. Yy, dwa razy są to treningi też kickboxingu. Trenuję tutaj.
Czyli intensywnie.
Sta- staram się intensywnie, tak.
Połóż tą nogę tutaj.
Okej, jedną na drugą, tak?
Tak, świetnie, świetnie, dobra.
Okej.
I zrobimy sobie to z wdechem i wydechem i za chwilę będziemy kończyć, ok?
Dobra.
No, wdech i wydech. Świetnie. Dobra, Piotruś. Yy, zmień nogi.
Okej. Dobra.
Dobra.
Wdech.
Wdech i wydech, Piotrek. Świetnie. Dobra. Piotrek, bardzo bym cię prosił, żebyś położył się na plecy.
Dobra. O.
Bum, bum.
I tak, czapeczka leci.
Możemy dać czapeczkę, bo tutaj jest Beltor, czyli jedna firma z suplementami, <laughs> które też bardzo lubię.
Jasne, że tak. Dobra. I tak, ze względu na układ naszych taśm mięśniowo-powięziowych, które pędzą od e, aż palców po samą głowę, zawsze wykonuję terapię całego ciała, co powoduje rozluźnienie całego ciała. E, pracuję na dekompresjach, czyli, że tak powiem, e, od razu rozluźnienie po pierwszej terapii, prawda? Jeżeli jakiekolwiek dolegliwości, czy, że tak powiem, jakieś parestezje drętwienia biegnące do kończyn, czy napięciowe, czy drętwienia, mrowienia do kończyn górnych, e, jakieś problemy wisceralne, e, kłucie w mostku, imitujące, że tak powiem, stany jakieś tam e, dosercowe, e, ciężkie oddechy niwelowane po pierwszej wizycie, prawda?
Super. Będę się czuł jak spo, po spowiedzi, tak?
Tak jest. Dobra, i zaczynamy od,
<laughs> Leciutko i przyjemnie. A.
zaczynamy od paluszków. Troszkę poklikamy. Super.
Wszystko strzela.
Tak jest, jak chipsy.
<laughs>
Świetnie. dziewięć jeden dla mnie, Piotrek.
To jest.
<laughs> Tak jest.
Już jestem wyższy.
Nowe buty musisz.
<laughs>
Piotrek, bardzo bym Cię prosił, żebyś złapał się na górze łóżka, przytrzymał się troszeczkę, zrobimy sobie de- dekompresję w osi długiej stawów, kost, kostka, kolano, biodro.
Dobra.
I trzymaj się tam troszeczkę tak ciasno, ok?
Dobra.
Świetnie. Dobra. Super. Dobra, połóż dłonie na brzuch. Dobra. Staw kolanowy. Luźniutko.
Mhm.
Trakcja i manipulacja strzałki. Trzymaj nogi.
Dobra.
Świetnie. Ok, dobra. Teraz zrobimy sobie przód miednicy, czyli spojenie łonowe, połączenie kości łonowych. Z przodu oczywiście to też jest ruchome. Dobra, Piotrek. Leciutko chciałbym, żebyś naciskał przez dziesięć sekund kolana do zewnątrz, ok?
Do zewnątrz, tak?
Tak, no.
Dobra.
Wiem, że jesteś silny człowiek, to nie mocno bardzo. Troszeczkę mocniej. Świetnie. Dobra, luźno. I bardzo bym Cię prosił, żebyś teraz spróbował ścisnąć kolana.
Dobra.
Świetnie. Leciutki strzał, że tak powiem, na spojeniu łonowym. Dobra. Piotrek, wysuń się troszeczkę z pięć centów do dołu. Świetnie, świetnie. Takie du- duże, duże pięć centów. <laughs> Dobra.
pięćdziesiąt cent.
Tak jest. Troszeczkę do góry, troszeczkę tylko do mnie. Ciut. O, świetnie. Dobra. E, zrobimy sobie oczywiście teraz manipulację, takie nastawianie szyi, e, czyli odblokowanie wszystkich, że tak powiem, torebek, uwolnienie torebek.
Mhm.
Dobra, troszeczkę pochrypiamy tutaj Piotrusia.
Jak chipsy.
Oczywiście Piotrek był przed, przed nagrywką, był zbadany. Piotr, zrobiliśmy wywiad, Piotrek jest zdrowym człowiekiem, nie ma żadnych chorób, przeciwwskazań, czerwonych świateł, które by, które by, że tak powiem, blokowały mnie przed wykonaniem manipulacji, prawda?
Tak jest.
Z Piotrkiem zresztą się już znamy kawałek, tak więc dzisiaj tak jest, Piotr już tutaj, dobra.
Już wiemy, co jest grane.
Dobra, Piotruś. Bardzo bym Cię prosił, żebyś sobie zrobił wdech i wydech, taki dmuchany. Super. Idziemy tutaj w drugą stronę, luźniutko, luźniutko, Piotruś, dobra?
Mhm.
Powolutku. Wdech nie taki szybki, wdech. Luźno. Świetnie. No Piotruś tutaj pospinany.
Mówiłem. <laughs>
Dobra. I teraz zrobimy sobie taką dekompresję.
Dobra.
Trzymaj dłonie na brzuchu.
Okej.
Luźno. Głowa, buzia zamknięta. Luźniutko, luźniutko. Fajnie. Dobra. Piotrek, zrób sobie dwa, takie trzy mocne oddechy, takie rozluźniające całe ciało. Dobra, super. Teraz bardzo bym Cię, Piotrek, prosił, żebyś wstał i zrobimy sobie dekompresję w osi długiej kręgosłupa piersiowego, porozluźniamy.
Stanąć na nogach, tak?
Tak, bardzo bym Cię prosił, może Cię troszeczkę w głowie kręcić.
Opa!
Dobra, przesunę łóżeczko. Przepraszam. Chodź tutaj, Piotrek. Dobra. Zrobimy to w taki sposób. Połóż sobie dłonie tutaj, skrzyżuj je. Świetnie. Troszkę niżej. I robimy tak, Piotrek. Złapię cię tak. Luźno, luźno. Głowa do dołu, luźniutko. Ja ciebie wezmę na siebie, ty stoisz w miejscu. I robimy tak. Wdech, wydech dmuchany i przy wydechu łokcie przed siebie, dobrze?
Okej.
Dobra, tylko daj mi ciebie złapać najpierw. No, mocny wdech. Mocniej łokcie. O, fajnie. Jak chipsy, jak chipsy.
<laughs> Lepiej niż u dentysty. <laughs>
Złap sobie tak dłonie i stań, Piotrek, tyłem przede mną. Ty tyłem przede mną, tak jest. Dobrze, dobrze. Opuść, opuść ręce.
Mm.
Przede mną na sobie złap.
Okej.
Świetnie. Dobra, daj mi cię tutaj złapać. Dobra. I Piotrek, robimy tak. Głowa do dołu. Ja ciebie na siebie.
Mhm.
Stoisz sobie. Mocny wdech i wydech. O, ładnie. Puszczasz?
Ale strzela.
Dobra.
<laughs> Jak Sylwestra.
Dobra, Piotr. Potrzebuję od ciebie mocnych wdechów i wydechów dmuchanych, ok?
Mhm.
Ponieważ jak dmuchamy, no to się rozluźni. Świetnie.
No ładnie. No. Super. Dobra. Piotrek, zrobimy sobie jeszcze jedną technikę. Wcześniej zrobiliśmy kręgosłup lędźwiowy, stawy krzyżowo-biodrowe. E, co jeszcze? Bardzo bym Cię prosił, żebyś usiadł okrakiem na łóżku, dobra? Czyli jedna noga lewa po lewej, prawa po prawej, jak na koniu.
Dobra, pyk. Nie wiem, czy taki rozkok zrobię, ale jest git.
Jest okej, jest okej. Dobra, Piotruś. Połóż sobie dłonie tutaj. Popracujemy sobie na przejściu, na przejściu piersiowo-lędźwiowym.
No.
Poniżej, o, no super, świetnie. Dłonie tutaj. Idziesz, Piotruś, kurczę, ćwiczysz, ćwiczysz i nie możesz ją założyć.
No.
Dobra. Gło- Robimy tak, Piotr. Ściskasz kolanami leżankę.
Okej.
Ściskaj i głowa w prawo, ciało w prawo, oczy w prawo i robisz mocny wdech i wydech.
Mm.
Super. Piotruś, idziemy teraz w lewo, ok? Ręce wyżej, świetnie. Głowa w lewo, ciało w lewo, cały w lewo idziesz, no, oczy w lewo. Ściskasz leżankę.
Opa.
Super. Dobra. Piotruś, połóż się na plecki, sprawdzimy, co tam zrobiliśmy.
Opa. Czy się nogi wyrównały?
Na... No, o właśnie, widzisz?
A na plecy czy na brzuch?
Dobrze jest na razie, no.
A widzisz, to odczytałem ci w myślach.
Dobra. Jeżeli chodzi o długość kończyn, powróciły, że tak powiem, do stanu takiego, jak, jak powinien być. Czyli są wyrównane, czyli, że tak powiem, balans jest, e, napięcie taśm wróciło do normy, tak?
Mhm.
Połóż się, Piotrek, na plecy. Zbadamy sobie w leżeniu, zbadamy sobie tutaj jest tak samo długość kończyn, e, stawy krzyżowo-biodrowe, ruchomość miednicy, czy nam wróciła szyja i zostawimy Piotrusia na dzisiaj.
A tak przyjemnie jest.
<laughs> Daj mi tutaj. Fajnie.
Troszeczkę luźniej.
Tak jest.
No wiesz, no jednak prowadzenie swojego biznesu to też troszeczkę jest stresu.
Jasne, że tak. No.
Więc też się jakieś napięcia budują nie od samego treningu, ale też od różnych spraw.
Jasne. Cały czas na głowie, cały czas musisz załatwiać tutaj.
Tak jest. No ale ja to lubię, więc nie, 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 nie narzekam, więc bardzo, bardzo to lubię po prostu.
Dobra. Taka twoja misja, pomagać. Dobra.
Lubię tu spędzać czas.
Siadaj, Piotrek.
Op.
Ponastawialiśmy Piotrka, porozluźnialiśmy, zrobiliśmy dekompresję z całego kręgosłupa. Piotr już czuje się troszeczkę luźniej.
No czuję się, to jest prawda akurat, więc
Tak, no co jeszcze? Zawsze pracujemy na całym ciele, ponieważ poprzez nasz układ taśm mięśniowo-powięziowych mm, wiele, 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 wiele benefitów z tego idzie, takich, że tak powiem, plusów fajnych. Co jeszcze?
Widzimy się na następnej nagrywce.
I na następnym spotkaniu.
Tak, dziękuję, Piotr.
Dziękuję za pomoc.
Super.
Zapraszam Was wszystkich do odwiedzenia mnie tutaj w sklepie. Myślę, że będę w stanie Wam tutaj pomóc, doradzić, przekazać pozytywną energię. Także zapraszam wszystkich serdecznie do mnie oraz do skorzystania z usług Daniela, który jest fantastycznym człowiekiem, pomaga mi również. Działamy tutaj już dłuższy czas i myślę, że na pewno poczujecie się dużo lepiej, jeżeli skorzystacie również z jego usług.
Jesteśmy po nagraniu z Piotrkiem z Vitamin Shop w Gravesend. Popracowaliśmy z Piotrkiem stricte chiropraktycznie, czyli ponastawialiśmy Piotrka. U Piotrka występuje dużo napięć spowodowanych prowadzeniem oczywiście biznesu, licznymi treningami, czyli siłownia, kickboxing. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału na YouTube, zajrzenia na Facebook, Instagram, LinkedIn i odwiedzenia strony Holistic Therapy Healing. Dziękuję serdecznie.